Hej!
Hi!
E, ja jestem Paula.
Ja jestem Gaba.
E, I tak, to są nasze pierwsze filmiki, prosimy o wyrozumiałość. I może tak, powiem coś o sobie. E, ja mam...
Ja jestem Gaba.
No ja jestem Paula, już to mówiliśmy.
Tak.
E, mamy po, oboje po dwanaście lat, ja chodzę do szóstej klasy, ponieważ poszłam wcześniej do szkoły, byłam bardziej rozwinięta, jak ja mówię, bo ja nie rozumiem tych ludzi. E, no, co tam oni mówili. E, ja idę już w tym roku, będę szła do gimnazjum. Gabi będzie szła do szóstej klasy. Nasza przyjaźń trwa około, około dwunastu lat.
Dwunastu.
Około dwunastu lat i przyjaźnimy się na dobre i na złe. Kłótnie kłóciłyśmy się dużo razy i to było niedawno i też pokłócimy takie bzdety po prostu.
A to było tylko mi. Tak.
Więc e, no.
A się nie martwcie.
I to jest nasz pierwszy filmik i prosimy, jak już powtarzam, e, o wyrozumiałość i e, zostawiajcie komentarze, łapki w górę oczywiście, subskrybujcie i prosimy oczywiście o, o szacunek, bo dużo ludzi tak ludzi komentuje, aż po prostu szkoda mi się ich robi.
Suby.
Jeżeli wam się nie podoba, po prostu mówcie prosto z mostu, wtedy postanowimy, czy będziemy nagrywać filmiki, czy nie.
Tak. I ten, ten kanał, ogólnie nasz cały kanał będzie zawierał vlogi, tagi, wszystko co możliwe, jakieś challenge.
No.
A ta siedzi znowu w fejsie.
Nie, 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 no po prostu, no po prostu, e, jak to? E, chcę powiedzieć.
Nie wiem, co chciałaś powiedzieć. Dobra, to możemy kończyć, co?
E, no, a jeszcze będzie też filmik zapoznawczy, w którym powiem wam wszystko o nas. Na tym filmiku będą nasze face, nasz Facebook, nasz e, maile.
Email.
Po co nasze maile? Kto teraz sprawdza maili? E, no i to chyba będzie wszystko.
Dobra, nie wiem. Tak.
Dobra, pa pa!
Pa, pa!